Niech żyje król!
Darujmy sobie tę ceremonię. Mamy zadanie do wykonania. Jako jedna z najlepszych jednostek w zamku mamy rozkaz, żeby przeszukać górniczą dolinę w celu znalezienia orkowych patroli.
Ale po co mamy to robić? Przecież to tylko bezsensowne narażanie życia.
Skoro tak sądzisz, nie jesteś nam potrzebny. Nie potrzebujemy tchórzy. Wracaj do swojej kwatery.
Ale...
To jest rozkaz! Wygląda na to, że zostaliśmy tylko my dwaj. W takim razie będę czekać na ciebie przy kuźni. Gdy będziesz gotów, daj mi znać.
Niech żyje król!
Zaraz, zaraz. Ty nie jesteś tym strażnikiem, na którego czekam.
Nazywam się Marko. Jestem tu jako zastępca. Gareth stchórzył, ponieważ nie ma zamiaru ryzykować życia dla jakiegoś tam patrolu.
Kolejny tchórz. W takim razie wyruszmy natychmiast. Pamiętaj, żeby trzymać się blisko mnie. Może wtedy uda nam się uniknąć patroli orków.
Tak jest.
A więc ruszamy!
Zawsze trafia mi się najgorsza robota. Chyba nie ma tu nic wartego uwagi prócz sterty kości jakichś wojowników. Zaraz, zaraz. A co to jest za skrzynia?
Pierścień. Lepiej go wezmę. Być może okaże się być dużo warty.
Marko, nie ma czasu. Wracaj już.
Tak jest, kapitanie. O cholera. Kto mógł zrobić coś takiego? Na dodatek w zamku. Ale zaraz, ktoś zostawił tu jakiś list. List jest napisany krwią, jego krwią. Pisze, że to wszystko moja wina, ale jak to? Kto do cholery mógł go zabić? Przecież nie mogłem być to ja. Coś złego się tutaj dzieje.
Marko, wyruszamy w patrol do lasu. Jesteś nam potrzebny.
Tak jest. Wezmę tylko potrzebne rzeczy z kwatery.
Cóż to za pierścień? Chyba się nie obrazisz, jeśli przyjrzę mu się nieco bliżej.
Weź go sobie. Mnie i tak nie jest on potrzebny.